Miała być uosobieniem zdrowia, harmonii i wewnętrznego spokoju, przewodniczką, która tysiącom Polek pokazywała, jak odnaleźć pełnię życia, a tymczasem sama, w zaciszu domowego ogniska, toczyła najtrudniejszą, najbardziej brutalną i niesprawiedliwą walkę, jaką człowiek może stoczyć, walkę o każdy kolejny dzień, o każdy oddech, o to, by nie zgasnąć zbyt wcześnie. Agnieszka Maciąg nie żyje. Ta wiadomość, która właśnie obiegła media, jest jak tępy cios w serce dla pokolenia, które dorastało, patrząc na nią jak na boginię wybiegów, i dla tych, którzy później, w jej książkach i słowach, odnaleźli ukojenie i drogowskaz. Topowa modelka, ikona lat 90., pisarka i mentorka zmarła w wieku zaledwie 56 lat, pozostawiając po sobie wyrwę, której nic nie będzie w stanie zasypać, a przyczyna jej śmierci, o której mówiło się szeptem, teraz stała się bolesnym faktem, to nowotwór, cichy zabójca, który wrócił, by upomnieć się o nią w momencie, gdy wydawało się, że znalazła swój raj na ziemi. To nie jest po prostu śmierć celebrytki. To odejście symbolu. Agnieszka Maciąg przez lata funkcjonowała w naszej świadomości jako kobieta, która wygrała życie na własnych zasadach. Zamiast spalać się w blasku fleszy do końca, wybrała świadomą ucieczkę w stronę duchowości, natury i zdrowia. Promowała holistyczne podejście do ciała i duszy, pisała o smaku szczęścia i pełni życia. Dlatego informacja o tym, że przyczyną jej przedwczesnego odejścia była choroba nowotworowa, jest tak wstrząsająca i trudna do zaakceptowania. Wydaje się być okrutnym paradoksem losu. Artystka nigdy nie ukrywała, że w przeszłości już raz stanęła oko w oko z tym demonem. Zmagała się z nowotworem, walczyła i jak wszyscy wierzyli, zwyciężyła. To doświadczenie graniczne było jednym z powodów, dla których przewartościowała swoje życie, zniknęła z agresywnego showbiznesu i skupiła się na tym, co naprawdę istotne – na rodzinie, miłości i wewnętrznym spokoju. Niestety, rak to przeciwnik podstępny, który potrafi zaatakować ze zdwojoną siłą w najmniej oczekiwanym momencie. W 2025 roku, w roku, który miał być kolejnym rozdziałem jej pięknej historii, choroba dała o sobie znać ponownie. Wróciła. Tym razem jednak walka toczyła się w cieniu. Agnieszka Maciąg, szanując swoją prywatność i godność, nie robiła z choroby medialnego spektaklu. O swoim dramacie poinformowała jedynie najwierniejszych fanów w zamkniętej grupie poświęconej jej webinarom. To tam, w atmosferze zaufania, dzieliła się trudnościami w walce o zdrowie, szukając wsparcia i dając świadectwo niezłomności ducha mimo słabnącego ciała. W ostatnich miesiącach jej nieobecność w przestrzeni publicznej stała się zauważalna i niepokojąca.
Była modelka, która zawsze chętnie dzieliła się swoją energią, nagle zamilkła. Zdecydowanie ograniczyła swoją aktywność publiczną, przestała pojawiać się na oficjalnych imprezach, wycofała się do swojej bezpiecznej przystani. Była aktywna jedynie w social mediach, gdzie publikowała treści pełne nadziei i spokoju, ale uważni obserwatorzy mogli dostrzec, że toczy się tam walka o przetrwanie. Całą swoją energię, każdą cząstkę siły, koncentrowała na zdrowiu i odnalezieniu równowagi, którą tak pięknie opisywała w swoich książkach, takich jak Rozmaryn i Róże. Podróż do samej siebie. Niestety, ta podróż dobiegła końca w sposób, którego wszyscy się obawiali. Aby zrozumieć, kogo straciliśmy, trzeba cofnąć się do czasów, gdy świat nie słyszał jeszcze o Instagramie, a polska moda dopiero raczkowała. Agnieszka Maciąg była absolutnym fenomenem, kometą, która rozświetliła szare niebo polskiej transformacji ustrojowej. Jej kariera rozpoczęła się w 1989 roku, w momencie symbolicznym dla Polski, od spektakularnego zwycięstwa w prestiżowym konkursie organizowanym przez legendarną nowojorską agencję Wilhelmina. To nie był łut szczęścia, to był dowód na jej niezwykłą urodę, charyzmę i klasę, która była uniwersalna i zrozumiała pod każdą szerokością geograficzną. To zwycięstwo otworzyło jej drzwi, które dla większości dziewczyn zza żelaznej kurtyny były zamknięte na cztery spusty. Weszła do międzynarodowego świata wielkiej mody jak do siebie. Pracowała na najważniejszych wybiegach świata w Nowym Jorku, Mediolanie i Paryżu. Jej twarz, o szlachetnych rysach i magnetycznym spojrzeniu, zdobiła okładki najważniejszych magazynów modowych, stając się wizytówką Polski na Zachodzie. Współpracowała z tytanami, z ludźmi, którzy tworzyli historię mody w XX wieku. Była muzą Karla Lagerfelda, chodziła u Piera Cardine, w Polsce była twarzą projektów Macieja Zienia. Osiągnęła wszystko, co w tamtym czasie modelka mogła osiągnąć. Była na szczycie. Ale Agnieszka Maciąg miała w sobie coś więcej niż tylko piękną twarz. Miała duszę poszukiwaczki i intelekt, który nie pozwalał jej zadowolić się rolą wieszaka na ubrania. Po latach sukcesów w modelingu, w momencie, gdy mogła odcinać kupony od sławy, podjęła odważną decyzję o zmianie kursu. Zaczęła rozwijać inne pasje, muzykę, nagrywając świetnie przyjętą płytę, dziennikarstwo, prowadząc programy telewizyjne i wywiady z gwiazdami oraz pisarstwo. W 2005 roku, będąc wciąż u szczytu popularności, postanowiła wycofać się z głównego nurtu mediów. To był szok dla branży, ale dla niej był to ratunek. Skupiła się na rozwoju duchowym, jodze, medytacji oraz promowaniu zdrowego stylu życia. Stała się mentorką dla tysięcy kobiet, które dzięki niej zrozumiały, że prawdziwe piękno płynie z wnętrza, a szczęście nie zależy od metki na ubraniu, ale od harmonii w sercu.
W życiu prywatnym, które chroniła jak największy skarb, Agnieszka Maciąg zawsze bezkompromisowo podkreślała wagę relacji rodzinnych. Dla niej kariera była dodatkiem, a fundamentem byli bliscy. Ze swoim mężem, wybitnym fotografem Robertem Wolańskim, stworzyła duet idealny, artystyczno-życiową symbiozę, która przetrwała dekady. Ich miłość była widoczna w każdym wspólnym kadrze, w każdym słowie, które o sobie mówili. Wzięli ślub w 2011 roku, pieczętując wieloletni związek. Razem wychowywali córkę Helenę, która przyszła na świat w 2012 roku, co dla Agnieszki było darem późnego, dojrzałego macierzyństwa, które celebrowała każdą komórką swojego ciała. Z wcześniejszego związku z Pawłem Maciągiem miała także dorosłego już, 32-letniego syna Michała. To właśnie dla nich, dla swoich dzieci i męża, walczyła do samego końca. Chciała żyć, by widzieć, jak dorasta Helenka, by wspierać Michała, by starzeć się u boku Roberta. Choroba odebrała jej tę szansę, ale nie odebrała jej godności. Odeszła tak, jak żyła, z klasą, w otoczeniu miłości, pozostawiając po sobie światło, które nie zgaśnie wraz z jej fizyczną obecnością. Jej książki, jej słowa, jej filozofia życia pozostaną z nami jako testament kobiety, która wiedziała, że pełnia życia to nie tylko chwile radości, ale także umiejętność przyjęcia cierpienia i przejścia przez nie z podniesioną głową. Agnieszka Maciąg przegrała walkę z nowotworem, ale wygrała życie, bo przeżyła je świadomie, głęboko i pięknie, zostawiając w sercach Polaków ślad, którego czas nie zatarł i nie zatrze.